Dla aktywnych widzów do wygrania sześć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego stycznia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcineczku z serii, którą dosyć polubiliście, bo to jest od stu czterdziestu trzech złotych do kosy, ale to są skrzynki, mm, czyli jedynie otwieramy skrzyneczki, mm, ewentualnie jeśli zdobędziemy punkty, korzystamy z eventu. Case Battle właśnie sobie odpuszczamy, czyli tutaj nie ma żadnych bitew, no i to jest nasza po prostu taka droga do kosy, używając właśnie mm, samych skrzyneczek. Na start Steampunka sobie otworzymy, jest to nowa skrzyneczka, znaczy dosyć świeża, bo już do, do, kilka dni temu się widzieliśmy, no ale nadal jest jedną z najświeższych skrzyneczek, w której niestety nie trafiamy nic zbytnio mocnego. Pamiętajcie, że w ogóle z kodem WOWKAETY macie szansę zdobyć właśnie sobie koski. Kod WOWKAETY dodaje wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start i możliwość zdobycia trzech kosek jako gratisy przy wpłacie. Może wam wyskoczyć, że otrzymaliście gratis, gratis w postaci właśnie koski. Um, ostatnio te skrzyneczki bardzo fajnie wyszły na bitwach. Te dwie. Um, zobaczmy, jak będzie w przypadku standardowego otwarcia. Jak na nasz budżet jest to gigantycznie, znaczy po prostu mega droga skrzynka, o w ten sposób, ale ja spróbuję. Spróbuję, najwyżej będziemy mieli ciężej w dzisiejszym odcinku. Co to jest za E P dziewięć? Gdzie jesteś? Niestety tutaj, ja już widzę. Uuu, nie, myśl, myśla, nastawiałem się, że będzie gorzej, bo to jest naprawdę dolna półeczka z naprawdę wysokimi szansami, a jednak dosyć pozytywnie się zdziwiłem, więc jeszcze jedna szansa, jeszcze jedna szansa. Teraz, słuchajcie, okazuje się, że to jest Hyper Beast i warto było, warto było nie wjechać sobie po skrzyneczkę świąteczną, super. Dodatkowo zdobyliśmy troszeczkę punkcików, na pewno potem pójdziemy sobie na tripik do postrzelania, żeby zdobyć sobie jakiegoś dodatkowego skina, więc nie zawiodły, nie zawiodły te skrzyneczki świąteczne. Zobaczmy, co tutaj będzie się działo dalej. Dalej mamy, moi drodzy, kurde, nie no, tutaj to już nawet nie ma co, ale w sumie z takich procentowych, nie no, Marble Fade'a też nie, ale Cyrexa jednego otworzę. Tak, kurczę, na próbę, jeden procencik niby jest, ale zawsze jest szansa, mm, że właśnie coś tam wpadnie. No jest naklejeczka, jest naklejeczka. Mm, czy chcemy coś z tych skrzynek? Agencik kusi, kurczę. Mam taki sentyment do tej skrzyneczki, a ona ostatnio taka, taka niewdzięczna jest. Ja ją tak bardzo lubię. A ostatnio ci najlepsi agenci tak rzadko wypadają. No w ogóle ich ostatnio nie zdobywam.
Ale ja ciągle mam taki, taką w głębi duszy mam taką nadzieję, że kurczę, dzisiaj wypadnie. Tak kurde, za każdym razem tak myślę, ale może akurat, może akurat dzisiaj. Jest jakiś fajny agent dla mnie, jest tak, tak, dobra. Jest jakiś fajny, nie jest to chyba jakiś najlepszy, ale jest bardzo, nie no, jest bardzo fajny. Jestem dobra, jestem zadowolony. Pogodziliśmy się troszeczkę skrzyneczką agenta, troszeczkę się pogodziliśmy. Mm, może coś takiego, wiecie, standardowy opening z C S K? Nie no, może nie tym razem, nie tym razem, może jakaś pięćdziesiątka jeszcze, żeby nas utwierdzić w tym, mm, że o, pięćdziesiątka na kosy, bardzo fajna skrzynia to jest, ale nigdy nas na nią było chyba stać zbytnio w odcinkach właśnie tego typu. Mm, dlatego celujemy w to dwa razy tańszą. Mm, co by tutaj było fajne? Gigabuła, ostatnio sto sztuk otworzyliśmy. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. E, tej skrzyni bardzo dawno nie otwierałem. Są kuszące trafy. Ostatnio troszeczkę szczęścia mamy, więc spróbujmy, spróbujmy. I kałaszek chyba będzie dosyć niezły, tak? E, gdzie jesteś, drogi kałaszku? Nie no, taki, taki sobie, ale może być, może być Duck Case. Też klikniemy, też klikniemy sobie różnym skrzyneczkom. Damy szansę i ta szansa była dobrym pomysłem. Dobrym pomysłem była szansa, więc damy kolejną, bo do koski coraz bliżej, coraz bliżej do tej koski. Trzeba szukać nowych pomysłów, które nas jeszcze bardziej zbliżą do tej kosy. Myślę, że pomysłem może być użycie buścika. Buścika na, kurczę, agenta może nie, agenta może nie. Czekajcie, możemy tą skrzynię? Możemy. Okej. To jest to. To jest to. Skrzyneczka, która dała nam naprawdę sporą szansę w dzisiejszym odcinku, dostaje ode mnie boosta, czyli jej cena wzrasta dwukrotnie w zamian zwiększenia szans na poszczególne skiny, które tutaj widzimy. No mocno, mocno się dzieje, więc kliknijmy i sprawdźmy, czy taki boost to była dobra decyzja, czy raczej coś, co nas sprowadzi troszeczkę na ziemię, więc klikamy, nie, no proszę, tylko nie, to jeszcze wolę Decimatora, naprawdę wolę Decimatora niż te P dwa tysiące, oj. Widzicie, nie każda decyzja, którą podejmuję w dzisiejszym odcinku, jest dobra. Mm, agencik, agencik. No, dzisiaj raz fajnie się pokazał, więc miejmy nadzieję, że drugi również będzie fajny. Czy tym razem wypadnie jakiś ciekawszy agent? To raczej średniawka, ale miejmy nadzieję. O, pozytywne dosyć zaskoczenie. Mm, teraz idziemy po skrzynię tamtą mm, z eventu. sto dwadzieścia sześć. To jest maksimum praktycznie, co ja mogę otworzyć. I ja naprawdę liczę na to, że to wyjdzie. Naprawdę liczę na to, że to wyjdzie, więc kliknijmy sobie i <laughs> zobaczmy, Co z tego będzie. trzy, dwa, jeden, zero. Skrzynia zaczęła się kręcić. Co tu? Ja pierdzielę, nie, nie będzie. Nie będzie niestety rękawic. Niestety nie będzie rękawic, mimo tego, że szczęście dopisywało ostatnio, to tutaj celowniczek skrzynki nie skierował się ku właśnie rękawicom. <laughs> Mamy trzydzieści trzy złote. Więc przez moje decyzje zostaliśmy dosyć mocno w dół sprowadzeni. Która skrzyneczka chciałaby pomóc w polepszeniu naszej sytuacji aktualnej? Myślę, że może to być Ninja Case. Kliknijmy sobie Ninja Case'a. Skrzynia, która miała swoje momenty w poprzednim odcinku, mimo że później mm, zaczęła dużo gorzej się wykazywać, to początki naprawdę miała mega dobre i dzisiaj również, dzisiaj, dobry, dzisiaj również bardzo dobry początek. Zobaczmy, jak będzie wyglądał drugi skin z tej skrzyneczki. No ten niestety jest dużo gorszy, ostatnia trzecia szansa dla tej skrzyni. Czy zawiedziesz, czy nie. No Water Elemental jeszcze będzie spoko. No i wleci na Cyrexa. Wleci na Cyrexa. No musiało wlecieć, musiało wlecieć na Cyrexa. Klikam kolejny raz, będzie C Z K, będzie C Z K Syndicate. Ona była w porządku, ona była jak najbardziej w porządku z tego co pamiętam. Nie wiem, może Ninja Case'em pospamujemy do końca, może wiecie, górna półeczka się tutaj pojawi, taki Onitajek, może właśnie kosa i za... Kurczę, fajnie, no, trafmy kosę, niech ona zostaje w ekwipunku i kończmy odcinek. To jest super, to jest super plan, tylko ciężki dosyć do zrealizowania, no ale klikamy kolejnego Ninja Case'a. Co będzie w kolejnym Ninja Case'ie? Czy to będzie Guardian? Chyba tak, nie, na Cyrexa również wyleci. No dawaj przynajmniej, co ten Cyrex w ogóle może być. E, najlepszy możliwy Cyrex do trafienia w tej skrzyneczce to jest Minimal Wear. Okej, okej, Minimal Wear, my tu field tested aktualnie trafiliśmy. Jeszcze raz, jeszcze raz wjeżdżamy w Ninja Case'a, czy on nas zawiedzie? Bazyliszka dawaj, dawaj bazyliszka. No nie X M K niestety, X M K nam dał. Kurczę, <laughs> osiem czterdzieści osiem, nie, nie! Czemu mi to robicie? Co jest maksymalnym, co mogę otworzyć? osiem czterdzieści. Ej, Neon Case. Neon Case, zostaje nam osiem groszy, moi drodzy, jeśli ta skrzynia się nie powiedzie. Nie no, w sumie zawsze coś tam trafimy. No ale dawaj C S G O Skins. Zaskocz w tym momencie totalnie wszystkich, łącznie ze mną. No i daj naprawdę coś super. Daj naprawdę coś super. Klikamy mega tanią skrzynię, w której kiedyś coś tam trafiłem. <laughs> Niestety chyba dzisiaj nie. dwa czternaście, no możemy jeszcze tutaj coś pójść. No niestety, no niestety, nie zawsze jest kolorowo, moi drodzy. Nie zawsze jest kolorowo. Chociaż ten odcinek już wyglądał na taki, gdzie te zakończenie naprawdę będzie kolorowe i fajne, lecz niestety to po prostu nie wyszło, chociaż jeszcze możemy postrzelać, moi drodzy. Dobra, może ustrzelimy jednak. Też mieliśmy taki jeden odcinek, kiedy już totalnie wszyscy zwątpili, łącznie ze mną. No i ja sobie wbijam, wiecie, na evencik ostatnie coin, pięciogwiazdkowy skin warty ponad dwieście złotych i jazda dalej. Więc dzisiaj to nie poszło. Śnieżynki możecie dostawać za otwieranie skrzyneczek eventowych i za doładowania. Ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.